Sztuczne oświetlenie ulic czy domów znacząco poprawia warunki naszego życia. Możemy przygotować sobie posiłek czy poczytać książkę nawet po zmroku. Jednocześnie jest to niestety zanieczyszczenie środowiska, które zaburza naturalny cykl dnia i nocy wielu otaczających nas organizmów. Kiedy my jesteśmy pozbawieni fazy snu i odpoczynku, jesteśmy zmęczeni, przygnębieni, mamy problemy z koncentracją. A co dzieje się z innymi organizmami wokół nas? Głównym celem projektu jest odpowiedź na pytanie, jak zanieczyszczenie środowiska modyfikuje funkcjonowanie organizmów słodkowodnych. Czy zaburza ono podstawowe procesy życiowe, takie jak na przykład zdobywanie pokarmu? Czy w dłuższej perspektywie może to przekładać się na wzrost i rozwój organizmu? Odpowiedź na te pytania dostarczy nowej wiedzy na temat potencjalnego wpływu zanieczyszczenia światłem na organizmy słodkowodne.